Cześć, witajcie w kolejnym epizodzie. Tym razem ten epizod jest częścią serii trzech. Minęło już ponad dwa miesiące od premiery PlayStation pięć. Nadal jest to bardzo trudno dostępny sprzęt, nadal jego ceny są bardzo wysokie, ale byłem jednym ze szczęściarzy, którym udało się kupić tą konsolę na premierę, więc po dwóch miesiącach mam kilka spostrzeżeń. Więc w tych epizodach usłyszycie kolejno, co mi się w PlayStation pięć podoba, do czego nadal próbuję się przyzwyczaić po tylu latach spędzonych z czwórką i trójką oraz co mnie irytuje. Mam nadzieję, że odległości między tymi epizodami nie będą jakoś szczególnie długie. Wiecie, jak to u mnie jest na kanale. Praca niestety zawsze idzie jako pierwsza, później dopiero hobby, jakim jest YouTube. Więc zachęcam Was do oglądania, zapraszam do komentowania i wpadnijcie do nas na Discorda. No więc może, żeby zbytnio nie przedłużać, zaczynam od pierwszej rzeczy, która naprawdę spodobała mi się w PlayStation pięć. Jest tych rzeczy pięć tutaj. Ha, akurat tak się to poukładało. I nie są to jakieś mega rewolucyjne rzeczy. To są po prostu usprawnienia takie quality of life, takie poprawiające moje doświadczenie skorzystania z tego systemu. I jednym z tych rzeczy, jedną z tych rzeczy jest wprowadzenie możliwości modyfikowania paska szybkiego dostępu. Pasek szybkiego dostępu to jest nowa względem PlayStation cztery opcja, która wysuwa nam taki pasek skrótów z dolnej części ekranu w momencie, kiedy naciśniemy pojedynczo i krótko przycisk PlayStation. Mamy tam podstawowe opcje jak powrót do ekranu domowego, możliwość szybkiego przełączenia się między kilkoma ostatnimi tytułami, menu powiadomień, menu ściąganych elementów, które akurat się pobierają, ustawienia kontrolera i tak dalej, i tak dalej. Niektóre z tych rzeczy są stałe, ale na szczęście przyciskając przycisk Options możemy je modyfikować. Możemy sobie tam dodać na przykład skrót do sterowania muzyką ze Spotify, skrót do nadawania na żywo, skrót do wybierania źródeł dźwięku, które ja osobiście wykorzystuję bardzo często, ponieważ gram zarówno korzystając z głośników telewizorowych, telewizorowych, z głośników telewizora, jak i headsetu. Dzięki temu mogę szybko przełączyć się bez wyłączania gry nawet. To jest bardzo fajne. I dzięki temu to jest właśnie drugi aspekt tej konsoli, która względem PlayStation cztery usprawniła to, ponieważ grając na PlayStation cztery, chcąc zmienić źródło dźwięku z telewizora na, nie wiem, kino domowe, na headset, musiałem zawsze wejść głębiej w opcję konsoli, w ustawienia audio i tam to przełączać, co nierzadko wiązało się również z resetem gry, w którą akurat grałem. Tutaj tego nie ma, więc spore usprawnienie. Więc kolejne usprawnienie, które naprawdę przyspiesza mi komunikację z dużą ilością osób, które mam na liście znajomych, to szybkie odpowiedzi. I nie mówię tutaj tylko o możliwości wybrania szybkich odpowiedzi czy szybkich skrótów takich predefiniowanych, kiedy tworzymy wiadomość, ale także w momencie, kiedy ktokolwiek do nas pisze, kiedy dostajemy informację, że nas, nasz znajomy jest online, wystarczy nacisnąć przycisk PlayStation, i wybrać jedną z opcji, nie wiem, zagrajmy razem, cześć, co tam u ciebie. Takie naprawdę proste rzeczy, które w momencie, kiedy my sami gramy w grę, oszczędzają nam czas, bo nie muszę wy- wywoływać sobie klawiatury wirtualnej, wpisywać tego, tych kilka predefiniowanych rzeczy tam jest i naprawdę się sprawdza. Chciałbym jeszcze, żeby była możliwość zdefiniowania kilku swoich odpowiedzi, dodania ich po prostu do tej listy i to by było już naprawdę, naprawdę bardzo przydatne i No i użyteczne, przynajmniej dla mnie. No i myślę, że każdy, kto ma PlayStation pięć, będzie też wspominał o tym, że haptyka, jak i szybkość działania systemu jest bardzo tutaj no, wygodna. Nie będę tutaj ściemniał. Same triggery, same wibracje pada, zwłaszcza w grach, które wykorzystują to dobrze, są naprawdę no, czymś nowym. Czymś nowym, czego w takim stopniu nie byłem w stanie doświadczyć na żadnej platformie i wiem, że haptyka tego, cewki dźwiękowe i tak dalej były wykorzystywane w kontrolerach Steam i w, w Wii H D Rumble, tak, czy w H D Rumble na Switchu i to wszystko tam jest, ale tutaj jakby zostało to posunięte troszeczkę krok dalej. Najlepszym tego przykładem jest oczywiście Astrobot, ale wykorzystuje to również P S pięć wersja No Man's Sky, będzie wykorzystywało to oczywiście Control Ultimate i kilka innych tytułów. Wygląda na to, że będzie to jednak pewnego rodzaju standard na konsolach PlayStation, choćby w najprostszym jakby zastosowaniu, czyli stawianiu jakichś oporów na triggery. A jeżeli Microsoft faktycznie zdecyduje się i wprowadzi kontrolery z zmodyfikowanymi triggerami na swoją konsolę, no to już nie będzie w ogóle problemu z wykorzystaniem tej funkcji. Wracając jednak do samego działania systemu. Ani razu podczas tych ponad dwóch miesięcy, kiedy korzystałem z konsoli, nie zdarzyły mi się zwolnienia związane na przykład z, nie wiem, z wywoływaniem menu głównego konsoli w momencie, kiedy byłem w trakcie gry, w momencie przełączania się między grami wszystko działało bardzo płynnie. I to jest jedna z rzeczy, które naprawdę są bardzo mocno odczuwalne, jeżeli przesiadamy się już i tak z całkiem sprawnie działającej PlayStation cztery Pro. Nie wiem, w jaki sposób oni buforują te wszystkie dane, bo nawet sklep PlayStation wczytuje się bardzo, bardzo szybko, bez zbędnych takich zamuleń, które znamy z poprzednich platform. Ostatnią rzeczą, piątą rzeczą, która naprawdę podoba mi się na PlayStation pięć, ale na razie niestety nie jest wykorzystywana przez żadną grę, są ustawienia wstępne gier. Jest to specjalne menu, które będziecie mogli tutaj zobaczyć, które pozwala nam zdefiniować domyślne ustawienia, które mają być aktywowane w grach, które to akurat menu, czy raczej tą funkcję obsługują. Więc mamy możliwość ustawienia nie tylko tego, czy preferujemy rozdzielczość, czy wydajność, ale także czy na przykład preferujemy odwrócone sterowanie względem obrotu kamery w widoku z pierwszej osoby, z trzeciej osoby i tak dalej, i tak dalej. Niestety na chwilę obecną mam niewielki ból dupy, ponieważ nawet oficjalne gry PlayStation, które są teraz, czyli na przykład, nie wiem, Demon's Souls, Astrobot, no nie wiem, niech będzie nawet No Man's Sky ma wydanie specjalne na PlayStation pięć, nie wspierają tego menu. Obawiam się, że mimo całej przydatności tego systemu, który pozwalałby nam uruchamiać grę zawsze w preferowanych przez nas ustawieniach, będzie to martwa opcja, która prędzej czy później zostanie usunięta ze systemu. No i to było te pięć rzeczy, które naprawdę podobają mi się po, dwóch, po tych dwóch miesiącach w systemie PlayStation pięć. Jeżeli macie swoje spostrzeżenia, to oczywiście piszcie w komentarzach. Być może waszą uwagę zwróciły inne opcje czy funkcje tego systemu. No i w zasadzie to by było na tyle. Dziękuję wam za wysłuchanie tego kilkuminutowego odcinka. Zapraszam was na nasz Discord i do subskrybowania kanału. Trzymajcie się, cześć.